Chwalą się Państwo, że ta nowa edycja programu Czyste Powietrze będzie lepsza. Więc ja bym chciała poprosić, żeby rzeczywiście była lepsza, żebyście Państwo na nowo przemyśleli tą kwestię limitów i grup gospodarstw domowych, które liczyć będą mogły na najwyższy poziom dofinansowania. To jest bardzo ważne. Po drugie, próba zrzucenia odpowiedzialności na stronę społeczną i organizacje pozarządowe, że one nie powiadomiły prokuratury o podejrzeniach dotyczących błędów czy przestępstw związanych z tymi dofinansowaniami, jest po prostu skandaliczna. Oni zwrócili się, jak rozumiem, do Narodowego Funduszu, wskazali potencjalne problemy i teraz w wywiadzie, panie prezesie Gajda, mówienie im, że to oni byli zobowiązani złożyć zawiadomienie na prokuraturę, jest bardzo złym elementem czy momentem pana współpracy z organizacjami pozarządowymi, a tak naprawdę to są te organizacje, te ruchy, które doprowadziły do tego, że mamy takie programy jak Czyste Powietrze.